Hej, chciałabym, żeby to był clickbait, ale niestety to prawda, bo już wiem, jak nazwę ten film. Media kłamią o tym, co dzieje się w Bułgarii. Bo właśnie, co dzieje się w Bułgarii? W Bułgarii odbywają się protesty, największe od lat i naprawdę jest to wzruszające, daje nadzieję i my też w tych protestach braliśmy udział. Wczoraj odbyły się protesty w całym kraju, bo pierwsze w zeszłym tygodniu odbyły się tylko w Sofii, ale potem ludzie się zmobilizowali i wczoraj protestowaliśmy w całym kraju. W Sofii mówi się o różnych, no trudno to ocenić, ale przynajmniej 50 tysięcy osób, czasami można w niektórych miejscach przeczytać, że około 100 tysięcy osób. W Płowdiwie, Płowdiw zszokował, mówi się o jakichś 30 tysiącach, nie wiem, ale naprawdę było bardzo dużo ludzi. I naprawdę dla Bułgarii to jest coś wielkiego i to jest najważniejsze. O co chodzi z tym, że media kłamią? Już Wam mówię. Już w czasie przygotowań do tego protestu było wiadomo, że będą prowokacje. To jest coś standardowego, takie rzeczy się dzieją. Rządzący, którzy chcą w jakiś sposób zdyskredytować protesty, wykorzystują takie triki. Ale mamy media społecznościowe, ludzie byli tego świadomi, wiedzieli, że takie prowokacje będą. Z tymi prowokacjami zawsze są powiązani kibole. Oni są też charakterystyczni, więc trudno, żeby nie wiedzieć, kto jest tym prowokatorem. I rzeczywiście tak też się wydarzyło wczoraj w Sofii. Po godzinie 9 na jednej z ulic, przypadek, zgasło światło. I w tym momencie było słychać pierwsze, nie wiem, jak to się nazywa po polsku, po bułgarsku bombiczki. Rozpoczęły się prowokacje, czyli atakowanie policji, rzucanie różnymi przedmiotami w ich stronę, akty wandalizmu i tak dalej. Ludzie z protestujących, którzy jeszcze zostali, bo część już wróciła do domu o tej godzinie, kręcili wszystko, bo tak byli poinstruowani wcześniej, żeby się odseparować, żeby zacząć kręcić, dokumentować to wszystko. Doszło do takich dziwnych sytuacji, że to akurat oglądałam na żywo, że niszczono siedzibę jednej z partii, która jest teraz rządząca. Policja absolutnie nic nie zrobiła, tylko przyglądała się. Wszystko wygląda na zainscenizowane. To była grupa, nie wiem, maksymalnie 100 osób pewnie. I nie było to coś dziwnego, czego ludzie się nie spodziewali. Ale oczywiście, jaki był cel tego wszystkiego? Cel był taki, żeby następnego dnia nie skupiać się na tym, jak poważny był to protest, na tym, jak ludzie wyszli całymi rodzinami, z dziećmi, protestowali pokojowo, Tylko skupiać się na tych właśnie aktach wandalizmu. I okej, jasne jest, że tak będzie w Bułgarii, że na tym będą chciały się skupiać media związane z rządem, ale, co wkurzające, w Reutersie zamieszczono najbardziej przyciągające uwagę zdjęcie, czyli palący się kontener na śmieci, a cały opis był jednym wielkim fałszem. I teraz powiem Wam, jakie są najważniejsze rzeczy. Najważniejsze to jest to, że po pierwsze, Bułgarzy nie protestują przeciwko euro. W ogóle, w ogóle. Może <laughs> znajdą się tam jacyś ludzie, którzy wyszli i mają problem z euro, ale to jest absolutnie niezwiązane z tym protestem. To po pierwsze. Po drugie, ten protest, ten, który był wczoraj, nie jest związany z żadną partią. Tak pisał też Reuters, że jest. Nie. Na tym proteście to podkreśla się, że to jest protest ponadpartyjny. Na tym proteście byli różni ludzie popierający różne partie i też tacy, którzy nie popierają nikogo. Po trzecie, to był pokojowy protest, na którym zebrało się tylu Bułgarów, ilu do tej pory naprawdę od wielu, wielu lat nie wychodziło na ulicę. To jest coś historycznego, to jest coś wspaniałego, wzruszającego, to jest część bułgarskiej historii i nie jest okej, żeby skupiać się na tych aktach wandalizmu, które są związane z prowokacjami, które były zaplanowane. Po prostu nie jest okej. I dlaczego Bułgarzy protestują? Iskrą, która zapaliła to wszystko, był projekt budżetu, który zakłada wiele rzeczy, ale ogólnie, tak mówiąc zwyczajnie, odbije się na kieszeni zwykłego Bułgara, który się wkurza, że on ma płacić więcej, on ma tracić pieniądze, a te pieniądze pójdą do kogo? Pójdą do tych skorumpowanych polityków, Deliana Peewskiego, Bojko Borisowa i tak dalej. To są dwie najgorsze postaci w bułgarskiej polityce i wszystko jest związane z nimi, którzy za nic mają Bułgarów. Śmieją im się po prostu w twarz. Za nic mają Bułgarię. Absolutnie nic dla niej nie robią. Chcą tylko władzy, chcą pieniędzy. Przeciwko temu głównie protestują Bułgarzy. Bułgarzy chcą zmiany, chcą żyć w normalnym kraju, demokratycznym, w kraju, w którym dba się o ten kraj, dba się o ludzi. Chcą po prostu żyć w normalnych warunkach i tego chcą Bułgarzy. My byliśmy wczoraj na proteście z naszymi dziećmi. Przypominam, że mają 5 i 7 lat. Spędziliśmy tam prawie 3 godziny. Było mnóstwo ludzi z dziećmi, były jakieś dzidziusie w wózkach, były też właśnie wózki ogólnie. Było bezpiecznie, było rodzinnie, można powiedzieć, było sympatycznie, wszyscy byli razem w tym wszystkim, nie było ani chwili, żeby, nie wiem, było jakoś niebezpiecznie, nieprzyjemnie.
Śpiewano hymn bułgarski i razem skandowano różne rzeczy. Moje córki też, chociaż nie do końca wiedziały, o co chodzi, musiałam im wszystko tłumaczyć. Skandowały głośniej niż niektóre osoby. Na przykład mafia, na przykład ostawka, czyli dymisja. Na protestach jest mnóstwo młodych ludzi, jest mnóstwo młodego pokolenia, pokolenia młodszego niż ja, czyli tak zwanego pokolenia Z. I pokłada się w nich, ja też pokładam dużo nadziei, że może oni przyniosą jakąś zmianę. Zobaczymy, co przyniesie przyszłość. Na razie trudno mówić o tym, co będzie dalej, ale pierwszy krok jest poczyniony. Bułgarzy pokazują, że nie zgadzają się z tym, jak wygląda teraz Bułgaria i że chcą, żeby było inaczej. I to jest super, i to jest piękne i strasznie wkurza, jeżeli ktoś zakłamuje prawdę. Bo w Polsce, oczywiście ja nie oczekuję od polskich mediów, żeby jakoś dogłębnie analizowały i szukały prawdy, w ogóle nawet ich nie otwieram. I chyba każdy o tym wie, że jakby czy informacje trzeba sprawdzać, ale są takie zadziwiające rzeczy, jak dowiedziałam się o istnieniu takiej strony na Facebooku, która niby podaje rzetelne informacje z Bałkanów, ja jej wcześniej nie znałam, a tam powielane są właśnie fałszywe informacje i co najgorsze i nie wiem, żałosne, najbardziej żałosne, jak moje znajome, które chciały podać informacje z pierwszej ręki, bo uczestniczyły w protestach w Bułgarii, zaczęły pisać komentarze, nawet nie krytykujące, tylko podające prawdziwe informacje, to te komentarze były kasowane, a te moje znajome blokowane, więc o co chodzi? Dlatego też stwierdziłam, że warto nagrać taki film, żeby powiedzieć kilka słów, tak? Czyli media niestety kłamią i każdą informację trzeba sprawdzać najlepiej samemu. I w przypadku Bułgarii jest tak samo. I tyle. Będę Was pewnie informować na bieżąco, jeżeli coś ciekawego będzie się wydarzać. Hej, ja tylko z małym update'em, bo wczoraj jeszcze o tym nie było wiadomo, ale warto dodać, bo jeszcze tego filmu <laughs> nie wrzuciłam, że dzisiaj parlament głosował i jednogłośnie, czyli 201 posłów głosowało za tym, żeby odrzucić ten projekt budżetu. Także to jest pierwszy pozytywny skutek protestów. A druga sprawa to opozycja zapowiedziała, że w przyszłym tygodniu złoży wniosek o to, żeby było głosowanie nad wotum nieufności dla obecnego rządu. I zapowiada się teraz, jeszcze zobaczymy, jak to wszystko będzie, że może w dniu głosowania odbędą się znowu protesty.
Także na razie tak wygląda sprawa w Bułgarii, a mnie może dzisiaj uda się wrzucić ten filmik.